W tym odcinku kilka słów o technologii RFID. RFID to skrót od angielskich słów Radio Frequency Identification, czyli identyfikacja przy pomocy fal radiowych. Identyfikacja czego, zapytacie? Otóż jest to identyfikacja obiektów. Jest ona dosyć podobna co do zasady do technologii oznaczania obiektów kodami paskowymi, ale tutaj mamy identyfikację dzięki komunikacji poprzez fale elektromagnetyczne. Po prostu do znakowanych obiektów przymocowywane są specjalne chipy, układy scalone, które komunikują się ze specjalnymi czytnikami i w ten sposób następuje identyfikacja obiektu. Może być również tak, że system taki działa jako dostępowy. Jeśli ktoś nadal nie wie, o czym tutaj mówię, a na przykład bywa na basenie, to otwieranie szafki w szatni takim specjalnym wodoodpornym gumowym zegarkiem, no to właśnie coś takiego. Zauważyliście zapewne, że właśnie na przykład na basenach otwieranie szafek odbywa się jednym czytnikiem dla wielu zamków. No nie musi być tak, że każda szafka ma swój czytnik. To, która szafka się otwiera po przyłożeniu do czytnika tego zegarka, decyduje numer, jaki mamy na nim, oczywiście otrzymanym na recepcji. Zatem można się domyślić, że w naszym basenowym zegarku znajduje się jakiś zakodowany numer, który pozwala czytnikowi otwierać tylko naszą szafkę. Tak właśnie działa technologia RFID, ale ten przykład to chyba najprostsze jej zastosowanie. Aby odczytać numer z naszego basenowego zegarka, musimy dysponować oczywiście czytnikiem oraz tym, co mamy w zegarku, czyli tak zwanym tagiem, który zwany jest czasem także transponderem lub znacznikiem. Jak to działa? Otóż, jak się pewnie domyślacie, czytnik, czyli to, co jest zamocowane na basenowej szafce, czy też grupie szafek, jest elementem centralnym i aktywnym. Zawiera on nadajnik i odbiornik fal radiowych. Czytniki takie są zwykle połączone przewodami do jakiegoś centralnego sterownika, który też jest często zwykłym PC-tem ze specjalną kartą rozszerzeń i oprogramowaniem, a czasem też czytniki są samodzielnymi urządzeniami. Natomiast nasz zegarek zawiera w sobie specjalny element zwany znacznikiem RFID. Jest to układ scalony, który współpracuje ze specjalną anteną. Pewnie zastanawiacie się, czy jest tam jakaś bateryjka, bo przecież żeby taki znacznik mógł się odezwać, mógł nadać jakąś falę, no to potrzebne byłoby jakieś zasilanie. Otóż nie ma tam żadnej bateryjki. Jak zatem to działa? Po zbliżeniu znacznika do czytnika antena w zegarku zaczyna odbierać falę nośną, która jest ciągle cyklicznie nadawana z czytnika. Fala ta, jej częstotliwość jest dostrojona do układów rezonansowych w znaczniku, czyli w zegarku, i jest na tyle mocna, że po jej odbiorze specjalną anteną może być ona zamieniona na prąd przemienny. Potem prąd ten się prostuje, na przykład diodą, i energia jest zgromadzona w małym kondensatorze. Kiedy ten kondensator się naładuje, to energia w nim zgromadzona jest na tyle duża, że można na chwilę włączyć nadajnik naszego zegarka, czyli naszego znacznika, naszego taga. Zaczyna on nadawać swój numer identyfikacyjny, który jest odbierany przez czytnik. Kiedy czytnik stwierdzi, że odebrany numer jest kompletny i zgodny z tym, który ma w pamięci, to otwiera tę szafkę, która odpowiada numerowi na zegarku.
Oczywiście opowiedziałem Wam to w dużym uproszczeniu, ponieważ nie jest to aż tak proste. Po pierwsze, czytnik wysyła sygnały cyklicznie i po każdym cyklu nasłuchuje, czy nie odezwie się jakiś transponder. Po drugie, wysyła on sygnały do wszystkich możliwych transponderów, jakie mogą znaleźć się w jego systemie. Poza tym często taka komunikacja jest szyfrowana, aby ktoś nieuprawniony nie skopiował danych na swój transponder. Jednak to wszystko dzieje się tak szybko, że zwykle nie zauważamy większych opóźnień w działaniu. Początki techniki identyfikacji przy pomocy fal radiowych sięgają czasów II wojny światowej i oczywiście miały zastosowanie militarne, pozwalały odróżniać samoloty wroga od swoich. W latach 60. w sklepach montowano specjalne płytki z obwodami rezonansowymi w celu zabezpieczenia towarów przed kradzieżą. Ale prawdziwa technologia RFID powstała na początku lat 70., kiedy to skonstruowano tagi RFID zasilane energią pola elektromagnetycznego czytnika i zawierały one w sobie pamięć. System taki produkowano w firmie Texas Instruments i nazywał się on Tyris. Co ciekawe, działał on na częstotliwości prawie 1 GHz. Mamy kilka standardów systemów RFID. Podział występuje ze względu na częstotliwości działania. Na najniższej częstotliwości 125 kHz działa system zwany Unique. Podobnym systemem jest HiTag. Obydwa używają znaczników czy też transponderów pasywnych o małym zasięgu rzędu kilku centymetrów. W takich systemach po prostu przykłada się znacznik do czytnika. W systemie Unique prędkość transmisji to tylko 2 kilobity na sekundę, a w HiTagu jest to 4 kilobity na sekundę. Te proste systemy najczęściej używane są do otwierania drzwi, szafek, do rejestracji pracowników, czyli wspomniany system szafek na basenie być może właśnie należy do tej grupy. Systemy te działają na częstotliwości 13,56 MHz. Zasięg działania to około 1 metr, dla systemu NFC to tylko około 20 cm, zatem nie trzeba już przykładać bezpośrednio taga do czytnika. Standardy te mają już większe możliwości, są dosyć odporne na zakłócenia i mają dużą szybkość odczytu na poziomie 800 kilobitów na sekundę. Systemy te mogą działać z transponderami pasywnymi, tak jak poprzednie, ale mogą też działać z tagami aktywnymi, wymieniając między sobą dane, co stwarza już spore możliwości. Ale tagi aktywne oczywiście zwykle potrzebują już osobnego zasilania. Systemy te wykorzystuje się do obsługi kart kredytowych, w systemach antykradzieżowych w handlu, aplikacjach sprzedaży biletów, w sporcie itd. System NFC pozwala również na komunikację przy pomocy smartfonów wyposażonych w taką funkcję, co pozwala na przykład na płatności telefonem. Systemy najnowszej generacji pracują na najwyższych częstotliwościach, jest to zakres od 860 do 956 MHz. Umożliwiają one odczyt z odległości nawet do 20 metrów, a nawet jeszcze większej, z dużą prędkością przesyłu danych, która umożliwia już odczyt wielu tagów równocześnie w krótkim czasie.
Na pewno najbardziej ciekawym elementem systemów RFID są właśnie tagi, czyli znaczniki zwane też transponderami. Będę wymiennie używał tych trzech nazw w tym odcinku. Zawierają one w sobie układ elektroniczny w postaci mikroprocesora lub mikrokontrolera i pamięci oraz z części nadawczej, która jest częściowo obsługiwana przez mikroprocesor. Jest tam też specjalna antena, która zazwyczaj jest zbudowana jako mozaika ścieżek na płytce drukowanej. No i do tego jeszcze jakaś szczelna obudowa, która zapewnia trwałość. Interesujące może być też, co takiego przechowuje pamięć takiego transpondera i jakie funkcje on wykonuje. Otóż zazwyczaj pamięć transpondera zawiera cztery części, cztery banki pamięci lub mniej, zależy to od funkcji, jakie spełnia system. Pierwszy bank to numer transpondera. Jest to unikalna liczba zwana TID, nadana transponderowi w czasie produkcji, której nie można zmienić. Drugi bank to kod zwany EPC, który identyfikuje dany obiekt. Mówiąc prościej, na podstawie tego numeru czytnik, a potem cały system rozpoznaje przypisany do niego przedmiot lub osobę. Na przykład w systemie basenowym zawiera on właśnie numer otwieranej szafki. Zawiera on 96 bitów, zatem można zaadresować naprawdę sporo pozycji. W pamięci transpondera można umieścić dodatkowe 512 bitów, a nawet więcej, do 8 kilobitów, które mogą być wykorzystane na przykład do dodatkowego opisu znakowanego przedmiotu. Jest jeszcze część, która służy zazwyczaj do zabezpieczeń. Można w niej przechowywać hasła dostępu oraz, co ciekawe, hasło niszczące zawartość pamięci transpondera. Hasło używane jest do blokowania działania transpondera lub do jego odblokowywania. Transpondery dzielą się także na takie, które są tylko do odczytu, nie ma możliwości zapisywania czegokolwiek w ich pamięci. Są takie, w których można zapisać dane tylko raz oraz takie do wielokrotnego zapisu. Jest także nieco inny podział. Większość transponderów to transpondery pasywne, które nie zawierają własnego zasilania baterii. Są też transpondery półpasywne, które też mają antenę i nadajnik jest też zasilany z czytnika, ale mają baterię do podtrzymania zawartości pamięci. I wreszcie są tagi aktywne, które są stale zasilane i mogą się komunikować z czytnikiem w sposób ciągły w obie strony. Transpondery RFID mogą występować w postaci kart, breloczków, opasek na rękę, ale mogą być też bardzo dyskretnymi, małymi, elastycznymi paskami samoprzylepnymi lub wszywanymi do odzieży. Dziś cała branża odzieżowa właśnie używa takich znaczników, tagów RFID, dzięki czemu nie tylko zabezpiecza się przed kradzieżami, ale także pozwalają one na łatwe i szybkie inwentaryzację towarów w sklepach. Również inne branże masowo wykorzystują dziś znaczniki RFID, nawet można je montować na powierzchnie metalowe.
No tutaj mamy przykład takiego taga, to jest transponder sklepowy. Jak widzicie, wczoraj zakupiłem uchwyt ścienny do telewizora, no i na pudełku, jak widzicie, jest naklejony taki transponder bezpieczeństwa. On jest po to, że gdybyśmy chcieli wyjść z tym pudełkiem ze sklepu, no to na bramkach oczywiście ten transponder wywoła alarm, no i możemy mieć kłopoty. A jeśli oczywiście zapłacimy za niego w kasie, to pani takim specjalnym programatorem dezaktywuje tego taga, no i dzięki czemu możemy już spokojnie wyjść ze sklepu z towarem.
A jak zbudowany jest czytnik? Jego zadaniem jest komunikacja z tagami oraz zasilanie tagów, transponderów pasywnych, no i też półaktywnych. Mamy dwa rodzaje czytników: autonomiczne, czyli takie, które przetwarzają i analizują dane z transponderów i same wykonują pewne czynności, na przykład otwieranie zamka, lub takie, które po odebraniu danych przesyłają je do jakiegoś systemu nadrzędnego, którym jest zazwyczaj komputer. Czytnik składa się z odbiornika i nadajnika fal radiowych, mikroprocesora, czasem też z klawiatury i wyświetlacza. Takie czytniki mają możliwość zmiany konfiguracji ustawień, np. liczby odbieranych transponderów itd. No i oczywiście antena. Czasem jest ona zintegrowana z czytnikiem, czasem ma ona specjalne gniazda do przyłączenia zewnętrznej anteny lub anten. Czytniki takie możemy podzielić na przenośne oraz takie montowane na stałe. Te ostatnio często są w obudowach wzmocnionych, jeśli mają na przykład obsługiwać jakieś zamki.
Na potrzeby tego odcinka zakupiłem taki oto czytnik RFID, ale nie wiem, czy jest to czytnik pracujący w systemie 125 kHz, czy też 1357. No w każdym razie mam do niego, jak widzicie, karty również. I co ciekawe, ten czytnik podłączany przez USB normalnie, tak jak, nie wiem, dysk twardy, instaluje się w systemie, przynajmniej w systemie Windows, jako wirtualna klawiatura, co powoduje, że po zbliżeniu karty, zobaczcie, ja tu mam otwarty zwykły notatnik, może to być obojętnie jaki edytor tekstu i po zbliżeniu karty do czytnika, zobaczcie, on od razu wypisał nam ten numer, który odczytał z transpondera, taki dziesięciocyfrowy numer. Dzięki temu możemy sobie stworzyć własne oprogramowanie, nie potrzebujemy właściwie żadnego oprogramowania do takiego czytnika, możemy sobie stworzyć własne, ponieważ te numery odczytane z takiej wirtualnej klawiatury mogą być wpisywane do, na przykład, nie wiem, do Excela, do jakiegokolwiek programu, który napiszecie sobie i który będzie, odczytując te numery, no, coś wykonywał, powiedzmy, lub sterował czymś. Także jest to bardzo wygodne i bardzo, bardzo sprytne rozwiązanie moim zdaniem.
Dosyć ważnym problemem w technologii RFID jest unikanie kolizji informacyjnych, czyli takiej sytuacji, kiedy wiele transponderów naraz chce się jednocześnie komunikować z czytnikiem. Może wtedy dojść do błędów transmisji. Jedną z metod na unikanie tego jest tak zwane TDMA, czyli wielodostęp czasowy. Polega to na tym, że czytnik emituje pytanie do wszystkich tagów, które są w jego zasięgu. Tagi te odpowiadają wtedy, kiedy następuje przerwa w emisji fali przez czytnik, no i wtedy, kiedy zgromadzą tą swoją energię, i nie odpowiadają one od razu, ale z pewnym opóźnieniem trwającym pewien losowy czas. Ponieważ ten czas jest dosyć długi w stosunku do czasu trwania samej transmisji, rzadko kiedy występuje konflikt. Emisja zapytania następuje wielokrotnie, zatem w zasadzie każdy transponder ma okazję, aby wysłać swój numer bezkolizyjnie, no za którąś próbą. Inną metodą jest rozsyłanie przez czytnik kolejnych numerów z określonego zakresu. Tutaj też na każdy transponder na pewno przyjdzie kolejka.
Również dosyć ważnym, no i ciekawym problemem jest bezpieczeństwo w systemach RFID. Dzisiaj niestety jest wiele miejsc, gdzie systemy takie, zwłaszcza te najnowsze już, mogą być narażone na ataki. Systemy najprostsze stosujące karty na częstotliwość 125 kHz można dzisiaj dosyć łatwo sklonować, uzyskując nieautoryzowany dostęp. Jak zatem zabezpieczać się przed włamaniami do systemów RFID? Otóż najprostsze jest zabezpieczenie transpondera hasłem. Zabezpiecza to po prostu przed komunikacją z jakimkolwiek obcym czytnikiem, który nie zna hasła. Niestety takie zabezpieczenie powoduje, że wszystkie transpondery mają to samo hasło. Można co prawda przy odrobinie wytrwałości przypisać każdemu transponderowi osobne hasło, na przykład skojarzone z numerem, ale obniża to sprawność systemu. Stosuje się też metody elektronicznego podpisu, czyli w pamięci transpondera umieszcza się specjalny klucz, a numer, a druga część tego klucza, tego podpisu znajduje się w czytniku w systemie. Jednak to również sprawia pewne problemy, zwłaszcza kiedy czytnik musi uaktualnić dane w pamięci transpondera. Tak jak wspominałem na początku, każdy tag, każdy transponder ma w sobie jakby dwa unikalne numery, czyli TID, unikalny numer samego transpondera nadany fabrycznie oraz numer EPC, który jest de facto numerem opisującym oznakowany obiekt. Czytniki zazwyczaj odczytują tylko EPC, no bo to kluczowa informacja. Jeśli teraz klonujemy taki transponder, nadając mu taki sam numer EPC, no to w ten sposób możemy uzyskać na przykład nieautoryzowany dostęp do czegoś. Jeśli teraz czytnik będzie odczytywał za każdym razem EPC i jeszcze TID, ten numer unikalny, to już tak łatwo nie sklonujemy taga. Jednak takie rozwiązanie również czasem się nie sprawdza. Opracowano system zwany Smart Mode. Działa on tak, że czytnik rozpoznaje tylko własne transpondery, własne tagi, nawet jeśli ktoś zmieni ich numery TID oraz EPC. Niestety nie udało mi się dowiedzieć zbyt wiele, jak w istocie działa ten system Smart Mode, ale może to i lepiej. Być może trochę za bardzo wchodzę w sprawy, skomplikowane sprawy bezpieczeństwa systemu RFID. W takim razie czas na podsumowanie. Trudno byłoby dzisiaj znaleźć dziedzinę techniki czy dziedzinę życia, gdzie nie można byłoby znaleźć zastosowania dla technologii RFID. Systemy dostępu, płatności, systemy ewidencyjne, logistyka, systemy znakowań, systemy parkingowe, kontrola jakości, sport, motoryzacja, służba zdrowia, lotnictwo, przemysł, poczta, komunikacja, handel i wiele, wiele innych. Dziś technologia tak się rozwinęła, że ciężarówka z oznakowanymi poprzez RFID towarami przejeżdża przez specjalną bramkę i już wiemy dokładnie, jakie towary mamy na niej i ile tego jest. To wszystko ode mnie na temat RFID w tym odcinku. Zdaję sobie sprawę, że temat został omówiony tylko pobieżnie, ale mam nadzieję, że teraz już wiecie, do czego służy, a także jak działa system RFID. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.